Zakończył pewien rozdział życia. Dawno się nie chce do niego wracać, choć jeszcze przed sądem w tej sprawie spotkamy się i wyjaśnimy, kto jak do tego przyczynił się i jaka ponosi winę. Życie zmieniło się, ale to nie zmieni mnie, bo ja będę dalej swoją drogą szedł. Zawsze będę dumnym ojcem, a życia los i tak rozliczy każdego z nas za winy swe, bo na tym świecie tak już jest, że nic nie będzie zapomniane, bo w życiu już tak jest, że nic nie dzieje się bez przyczyny. A po przeszłości zostaną tylko blizny, a tak jak się postaramy, to i je schowamy. W życiu wszystko wytrwamy, bo porażki dają wielką siłę, kopa od życia i znak, że czas na zmiany mamy. I tak dalej do celu podążamy. Ja na pewno nie upadnę, będę dalej wytrwale przez życie szedł, dlatego piszę ten tekst. Będę coraz silniejszy i mocniejszy z każdym dniem, rośniejszy, nic nie załamie mnie, bo mam swój jakiś cel, bo żyję się dzisiejszym dniem. Bo jeszcze wiele przed sobą każdy ma, pomimo upływu lat. Dalej możemy odkrywać na nowo cały świat. Podnieś rękawice i walcz, by dalej na tym świecie trwać i z podniesioną głową iść przez nasz świat. Życia zowamy w życie czas na zmianę, bo na tym świecie tak już jest, że nic nie będzie zapomniane, bo w życiu już tak jest, że nic nie dzieje się bez przyczyny, a po przeszłości zostaną tylko blizny, a tak jak się postaramy, to i je schowamy. W życiu wszystko wytrwamy, bo porażki Dają wielką siłę, kopa od życia i znak, że czas na zmianę mamy. I tak dalej do celu podążamy. Ja na pewno nie upadnę, będę dalej wytrwale przez życie szedł. Dlatego piszę ten tekst. Będę coraz silniejszy i mocniejszy. Z każdym dniem radośniejszy. Nic nie załamie mnie, bo mam swój jakiś cel. Pożyję się dzisiejszym dniem, bo jeszcze wiele przed sobą każdy ma pomimo upływu lat. Dalej możemy odkrywać na nowo cały świat. Podnieś rękawice i walcz, by dalej na tym świecie trwać i z podniesioną głową iść przez nasz świat.